To nie przypadek, że Lublin i województwo lubelskie po raz kolejny będą gościć przedstawicieli 12 państw Europy Środkowo-Wschodniej. W tym wielokulturowym mieście chcemy rozmawiać o współpracy i szansach na rozwój w zakresie energetyki, cyfrowej nauki czy rolnictwa. Ważna będzie dyskusja o wpływie rosyjskiej agresji na Ukrainę na sektor rolno-spożywczy. Dobrze, że w tym jakże trudnym czasie państwa naszego regionu nie tylko angażują się w pomoc Ukrainie, lecz także analizują skutki wojny wywołanej przez Rosję i debatują nad poprawą sytuacji na rynkach rolnych. Dziś bezpieczeństwo żywnościowe, które my dzięki polskim rolnikom mamy zapewnione, wysuwa się na pierwszy plan, nie tylko w Europie, ale i na świecie. Rosnące znaczenie Polski sprawia, że ta ważna debata odbywać się będzie w naszym kraju, w Lublinie, który ponad 450 lat temu był świadkiem pierwszej Unii w Europie. Mam nadzieję, że głos przedstawicieli krajów naszego regionu zostanie zauważony i doceniony.